Siemanko, runda trzecia, gramy przeciwko pewnemu niemiłemu streamerowi. <clears throat> Może uda mu się kliknąć dobry guzik, żeby rozpocząć mecz chociaż. Mm, oczywiście mam odpalony stream obok, by głosować. Gra Oboszem. Jest Shatter, tylko znowu bez niebieskiego. Czy bez białego tym razem. No spróbujmy. Gramy w curve. Może nie będzie tak źle. Czy ja włączyłem nagrywanie? Włączyłem. Nie jest kot. Nie jest biała, czyli brzmi jak wygrywanko, tylko bolesne jest to, że będziemy tracić dużo życia. No ale nic. <clears throat> Co tym razem? Uła, tapuje manę. Czyli potrzebuje czarnej na coś. Kurde. Agresywny zawodnik z niego. No. I Skorpion. No, daj mi już to zagrać. Nie popisuj się. Teferi. Yy. Teferi. Może mu bounce na tego skorpiona. Albo piecyk. Hmm. Lądu może nie. Czy rzeczywiście Teferi jest tak potrzebny? Nie. Wolę już dobrać cokolwiek.
Oath. Oath jest spoko. Mm. No to co? Narset i szukamy czegoś, czy czekamy z kontrą? Wydaje mi się, że czekanie z kontrą w tej sytuacji, kiedy on ma piecyk, nie jest dobrym wyjściem. Dlatego yy, zagram Narset i będę się kopał po kraj. Bardzo się obijamy tymi lądami niestety.
There are so many mysteries to uncover. Keep an open mind.
Jest Kaja, świetnie. <clears throat> Whisper Squad, bardzo dobrze. I co i będzie szukał po prostu ze składu. I czy to jest moment, żeby grać Shatter?
This is overwhelming.
Tak, to jest ewidentnie czas, żeby zagrać Shatter. Wydaje mi się. Po białą. Jesteśmy na jedenastu, on ma kota. Ale może dzięki Kai i Oath of Kaya uda się trochę przytrzymać. Ciekawe, czy będzie atakował tą Narset, żeby zabić ją. Wydaje mi się, że nie. Nie powinien. Ona w tym momencie jest bezużyteczna. Mayhem Devil, czyli mamy cel pod Oath. <clears throat> Chociaż to też z tym Oathem nie tak dobrze, jakby się mogło wydawać. Ła. Bardzo nie podoba mi się agresywna gra mojego kolegi. Hmm.
No to wygląda na to, że musi polecieć kolejny shutter. I modlimy się, żeby nie dobrał lądu w Obosza. Chyba tak to wygląda. Jeśli przeżyjemy tą turę, to zaczniemy wychodzić z tego. Mam takie wrażenie. Mhm. Czy... O! Czyli jednak w ten sposób. To co on może mieć na ręce? Smutne jest to, że ten Obosh, jeśli teraz wyjdzie, to nie mam na niego odpowiedzi. Jest familiar. Aha, czyli to jest koniec. Okej. Szkoda, było bardzo blisko. Śmieszne jest to, że gdyby rzeczywiście zaatakował w tą Narset, to by mu się to nie udało. I coś jednego. Co ja wyrzucałem poprzednim razem? Może Sharknado. Hmm. Wyrzućmy Neutralize'a. Nie było go czasu grać teraz. Hmm, no jest kraj, tylko że nie mamy many, ale jest taki plus, że mamy dużo szukania rzeczy. Więc przy odrobinie szczęścia uda się znaleźć lądy, które są swampami, bo i tak będziemy szukać lądów. <clears throat> No jest randomowy typek. <clears throat> No, czyli on będzie sobie wyszukiwał teraz prawdopodobnie. To ja na spokojnie zagram tego Omena. No, tak jak się obawiałem. Zaczyna być niedobrze. <clears throat> No jejku. Dobra. Przynajmniej nie będzie wiedział, że, że misujemy land dropy. Akt. Wydaje mi się, że mimo wszystko i tak szukamy tego lądu agresywnie, czarnego. Właściwie jakichkolwiek lądów. Potem ewentualnie możemy zagrać Yoriona, prawda? Przydałby się też niebieski. To może być za wolna ręka dla niego. Do walki z nim w sensie. Nie ma Devila. Taki plus. Poczekaliśmy chwilę. Piecyk. No musi wejść. Akt. To jest smutne, bo, bo jeśli wejdzie Obosh, to potrzebujemy tego akta. Teraz. Więc zostawię go. Problem jest taki, że nawet nie da się go discardować tym Remorsem. Jest Swamp, więc myślę, że zagramy kraj teraz. Mhm. Wyczyśćmy mu to. Jest Devil. No to mamy akt na szczęście. Znów brakuje lądu. To jest smutne. Hmm.
Nie mamy nawet na kontrę. Okropnie nas to oszukuje. <clears throat> Pytanie, czy jeśli będzie sak-, nie, no nie, myślę, że nie będzie sacrifice'ował. Po prostu będziemy zabijać tego Obosza. Modlić się o Shatter. Deczek niestety nie chce dzisiaj współpracować. No, nawet nie mogę cię skontrować, gościu. Hmm, mogłem rzucić Neutralize w mojej, bo i tak prawdopodobnie nie będę już kontrował nic. O, i liczyć na land dropa. Okej. To nadal jest fatalne. Mm, no, Neutralize. <laughs> O, jak to przykre. W jaki sposób mogę to wygrać? Mm, mogę... Co mogę? No właśnie. Za pięć. Jeśli po prostu rzucę Conqueror's Death. pięć, sześć, siedem, osiem. Czy jest jakaś opcja, żeby to po prostu mm, zrobić w ten sposób, żeby nie dostać tych pięciu? Jeśli po prostu rzucę teraz Yoriona, to będę blokował Devila, wchodzi za pięć po prostu czysto. Mogę rzucić Shark Typhoon, zablokować Devila, um, liczyć na ląd. Nie, ląd teraz zagrałem. Um, No, zagrajmy w ten sposób. Może coś dobierzemy, coś niesamowitego. Autopay, nie mam czasu. No. Jest, o kurwa. Czy ja to przeżywam? Jeśli uda się jakimś cudem z tego wyjść dzięki temu, to będzie nieźle. Mhm. No, blokujemy Bonsa. Miejmy nadzieję, że ma dwa lądy. Po prostu. Okej. Nie mam nic fajnego na ręce. Mhm. Hmm. Hmm. No, szukam po Omen. Może znajdę kraj. Hmm. Ani jedno, ani drugie mi nie pomaga. Po prostu modlimy się o kraj. Ewentualnie Shatter. No nie. Hmm. No. G G. Było blisko. Ten Tajfun może by mnie ratował jeszcze przez jedną turę, czy nie? Gdybym teraz po prostu hmm, pomyślmy tak na sucho. Gdyby nie zdiskardował tego, to zrobiłbym jump block. Dobrałbym Teferiego i zbonsowałbym mu Skorpiona. Ale nie miałbym many, żeby to zrobić. Bo nie miałem drugiego niebieskiego, więc musiałbym się pingnąć, on by poświęcił w odpowiedzi Skorpiona. Niestety nic by mnie to nie uratowało. No nic. Dobra gierka. Zawsze warto wyciągać wnioski.